Jesteśmy Runmageddon i zajmujemy się organizacją biegów z przeszkodami w Polsce i na świecie. Dzisiaj jesteśmy w Busku-Zdroju, gdzie razem we współpracy z Buskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji organizujemy imprezę dla dzieci z okazji dzisiejszego Dnia Dziecka. W dzisiejszym biegu biorą udział dzieci do 16 roku życia, którzy są podzieleni na kategorie wiekowe. Pierwsza grupa to dzieci między 4 a 6 rokiem życia, następni to 7-9 lat, 10-13 oraz 14-16. Dzieci mają do pokonania 1 km trasy, na której jest 15 przeszkód, a na mecie czeka na nich medal i bandama. Najważniejszą rzeczą w dzisiejszej imprezie Runmageddon Kids w Busku-Zdroju jest zaszczepienie w dzieciach pasji do sportu i oderwanie ich od monitorów oraz pokazanie, że sport to po prostu świetna zabawa. Staramy się to realizować poprzez organizację takich właśnie wydarzeń, gdzie najważniejszym jest współpraca i pokonanie własnych słabości.